Cześć, Natalia Knap z tej strony. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o takiej refleksji, którą miałam w niedzielę w trakcie ostatniego już w tym sezonie koncertu muzyki chopinowskiej, obok którego wyjątkowo przebiegał Maraton Warszawski. No idę sobie na koncert pod pomnik Chopina i z ulicy Belwederskiej docierają bębny. Nawalanie, napieprzanie w bębny takie, że po prostu pół dzielnicy to słyszy. Generalnie rzecz biorąc, ludzie na ławeczkach czekający na koncert byli oburzeni, ja również. No bo zastanawialiśmy się, jak, przepraszam, ten koncert ma się odbyć, kiedy tam ktoś po prostu, tworzy taką muzykę, a nie inną. Ale sobie myślę, spokojnie, zabierz się za książkę, zabierz się za herbatę. Jakość zawsze się obroni, jakość zawsze wygra. Nic nie mam do bębnów afrykańskich i nic nie mam do jakiejkolwiek innej muzyki niż muzyka Chopina. Jeśli kogoś w ten sposób urażę następnym zdaniem, to jest mi ani odrobinę przykro, ale jednak nie ma co porównywać muzyki poważnej do każdego innego rodzaju muzyki. Ja też każdego innego rodzaju muzyki słucham, ale nie zmuszam nikogo do słuchania tego razem ze mną. I zwróćcie uwagę, że jeśli ktoś na pół dzielnicy puszcza muzykę, to kurde, nigdy to nie jest Mozart. Nigdy to nie jest Chopin, ani nigdy to nie jest Niemen, ani Grechuta. Ale to taka gdzieś tam moja refleksja. I powiem Wam tak, że żyjemy w takich czasach, kiedy ja dość często słyszę od Was, ale też zdarza mi się w taką fazę wejść, że mówicie, że świat zszedł na psy. Ja mówię subtelnie, ale dosadnie też jednocześnie, że jakość człowieka spadła. Oczywiście zawsze powtórzę Wam też inną rzecz, że jeśli na coś takiego zaczynamy narzekać, to bardzo jest ważne to, żebyśmy sami o tą jakość siebie dbali każdego dnia. No bo skoro gdzieś tej jakości nie ma na zewnątrz, to sami tą jakością bądźmy. Ale jakoś pojawił się we mnie ogromny spokój w niedzielę i tak sobie pomyślałam, a co jeśli jakość zawsze wygra? A co jeśli jakość zawsze się obroni? A co jeśli coś, co jest tak dobrą klasyką, zawsze będzie number one? I rzeczywiście tak było. Muzyka została za 5, za 10, 12 wyłączona, więc mogliśmy się rozkoszować ciszą, a po godzinie 12 był absolutnie przepiękny, zjawiskowy, fenomenalny koncert młodej damy, dwudziestokilkuletniej, która grała muzykę Fryderyka Chopina. A co jeśli jakość zawsze będzie tym, co będzie numerem 1? Cześć!